Film jest w miarę dobry. Siema drodzy widzowie, wracam z kina z filmu Kapitan Ameryka Nowy Wspaniały Świat. Film jest dobry. Główny bohater Kapitan Ameryka, którego zagrał czarnoskóry aktor, bardzo mi się jego rola podobała, a najbardziej podobała mi się rola Harrisona Forda, dlatego dla samej roli Harrisona Forda warto sobie ten film obejrzeć. Akcji, bijatyki jest w miarę dużo, efektów specjalnych dopiero pod koniec filmu jest wiele. Ciekawa jest historia, intryga. Także osobiście film polecam, jeśli lubicie e, filmy serii typu Marvel. Moja ocena, miałem dać siedem na dziesięć, ale ze względu na e, Harrisona Forda, który tutaj naprawdę wymiata, daję osiem na dziesięć. Jeśli lubicie takie filmy, to polecam. W kinie było dużo dzieci, które ten film oglądały, chociaż osobiście powiem, że były takie sceny no niezbyt dla dzieci, jeśli chodzi o przemoc, takie trochę ostre nawet była scena znęcania się nad księdzem. No ale cóż, niektóre dzieci brały to troszkę tak żartobliwie. Także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.